Starfield jest grą, na którą wiele osób czekało w tym roku. Jednocześnie Starfield jest grą średnią, z wieloma problemami, których w żaden sposób twórcy nie starają się ukryć. Przed listą zarzutów dajmy malutkie tło fabularne. Starfield jest pierwszą grą Bethesdy w nowym uniwersum od 25 lat. W grze wcielamy się w wykreowaną przez nas postać, która odkrywa pewien tajemniczy artefakt i zostaje zwerbowana do grupy kosmicznych odkrywców, którzy poszukują reszty artefaktów. I w ten sposób zostajemy wrzuceni w olbrzymi kosmiczny świat. Więc po tym krótkim wstępie lecimy z listą zarzutów. Zacznijmy od jakiegoś prostego. Start gry jest naprawdę średni, długi i nudny. W wielu dziełach jak filmy, książki, występy publiczne dobrze jest zacząć mocnym wejściem. Dobrym przykładem jest Spider-Man. Potem mamy środek, który może być jakiś tam, a potem robimy mocne zakończenie. Tutaj potrzebujemy naprawdę kilku godzin, żeby dojść do momentów, gdzie chociaż trochę się bawimy. Kolejny zarzut, o którym wszyscy mówią, jest szybka podróż. Kiedy w sieci pojawiły się pierwsze recenzje, dużo osób zwracało uwagę na to, że bardzo dużo czasu spędza się w loading screenie, przechodząc między lokacjami. Przyznam, że wydawało mi się wtedy, że recenzenci przesadzają, ale po zagraniu nie mam złudzeń, jak duży problem to jest. Nie jestem jedną z tych osób, która uważa, że jak gra w jakimś momencie musi coś wczytać, to od razu jest złą grą. Ale mamy 2023 rok. Nowe konsole mają SSD-ki, komputery tak samo i schemat, który potrafi nam się przydarzyć podczas gry wielokrotnie, powinien być nieakceptowalny nawet w poprzedniej generacji. Schemat ten potrafi wyglądać tak. Postanowiłeś zająć się małymi zadaniami, które zalegają ci w spisie. Wybierasz sobie pierwsze z nich. Musisz polecieć na jakąś planetę, pogadać z kimś. Ustalasz kurs na tę planetę i loading screen. Idziesz do miejsca, gdzie znajduje się postać. Akurat w tym wypadku znajduje się w jakimś większym budynku. Mini loading screen. Typ mówi ci, że musisz odebrać jego własność od kogoś, więc lecisz na inną planetę. Loading screen. W dosłownie parę minut odbierasz ten przedmiot, wracasz do zleceniodawcy, kolejny loading screen. Znowu budynek, więc mini loading screen i jak macie szczęście, to traficie na przykład na trzy takie zadania z rzędu. I w takiej sytuacji nieważne, jak bardzo będziecie negować istnienie tych loading screenów, w końcu zaczną was irytować. Mamy w tej grze często zadania, które potrafią mieć ciekawy pomysł na siebie, ale praktycznie zawsze coś się w nich dzieje, że finalny odbiór jest średni. To mogą być mniej lub bardziej poważne rzeczy, które wybijają nas z rytmu. Na przykład, kilka razy miałem problem z mapą, która zgubiła się i nie potrafiła mnie doprowadzić do lokacji z zadaniem. Albo raz zgubiłem się podczas zadania, bo punkt poprowadził mnie do pokoju, w którym wydawało mi się, że nie ma nic i nie wiedziałem, gdzie iść dalej. Po pomocy znalezionej w internecie dowiedziałem się, że był tam szyb wentylacyjny, do którego powinienem wejść. Co zabawne, facet, który wrzucił to zadanie na YouTube'a, sam się zawiesił w innym momencie, bo też nie zauważył jakiegoś przejścia i krążył kilka minut w poszukiwaniu drogi. Swoją drogą, jeśli chodzi o przejrzystość, to też jest to jakiś problem tej gry. Bo nie mamy jakiejś mapy albo oznaczeń, które ładnie wskazywałyby na przykład kupców. Z jednej strony jest to jakiś element eksploracji, rozejrzeć się po mieście, w którym aktualnie się znajdujemy, żeby znaleźć faceta, który sprzedaje na przykład minerały, albo innego, który ulepszy ci statek. Ale jeśli chcemy zrobić coś szybko, to nie mamy czasu na latanie po mieście, skazując się na te przeklęte loading screeny. Szczególnie, że są miejsca, do których nigdy bym nie pomyślał, żeby wejść, gdyby zadanie nie poprowadziło mnie tam po sznurku. Dlatego, bo niektóre drzwi wyglądają mega generycznie i normalnie, a prowadzą nas do nowej, dużej lokacji. Dając kilka przykładów zadań, które robią coś dobrze, ale coś źle, jest pewna frakcja, która chce podstawić szpiega do jakichś kosmicznych zbójów, żeby dostarczał im informacji i żeby mogli się ich pozbyć raz na zawsze.
Oczywiście tym agentem zostajemy my i myślę sobie, o super, będziemy jakimś takim tajniakiem, może twórcy sprawią, że będziemy mieli masę rozterek, może okaże się, że złole tak naprawdę robią złe rzeczy, ale w jakimś szczytnym celu. Może ich lider ma chorego członka rodziny i wszystkie zarobione pieniądze przeznaczone na jego leczenie. Albo ludzie, jakich tam spotkamy, będą dla nas bardzo mili i będzie nam szkoda ich zdradzić na koniec. A może będziemy mieli historię, że żeby wypełnić swoje zadanie zdobycia ich zaufania, będziemy musieli robić jakieś złe rzeczy i na koniec tego zadania będziemy musieli odpowiedzieć sobie na pytanie, czy po tym wszystkim my sami możemy się nazywać tymi dobrymi? Nie, absolutnie nic z tych rzeczy. Nasz ziomek mówi nam, bądź grzeczny i nie mam prawa, no chyba że w ostateczności. Więc na początku mamy kilka zadań do zrealizowania dla zbójów, ale małym nakładem sił bez problemu możemy ukończyć je w prawy sposób. Śledzimy podczas tych zadań historię jakiegoś ukrytego skarbu i na koniec musimy zdecydować, czy chcemy być ze złolami, czy z tymi dobrymi. Wybrałem tych złych, bo ci dobrzy wpienili mnie dosłownie tylko tym, że na początku zadania typ powiedział, że dla bezpieczeństwa nie będę się z nim kontaktował, żeby nie spalić mojej przykrywki. I tylko jak dokonam jakiegoś przełomu w śledztwie, to przyjdę mu zameldować ten postęp. Więc wracamy do niego chyba ze 4 razy po naprawdę dość krótkich zadaniach po to, żeby on powiedział: a co zrobiłeś? No to i to. A, nasze źródła donoszą, że obyło się bez ofiar, fajnie, fajnie. I co teraz? No idę zrobić to i to. A, no spoko, powodzenia i pamiętaj, bądź dobry. Po co? Po co skazywać gracza na niepotrzebne loading screeny, żeby dostać się do tej osoby, żeby usłyszeć nic nie wnoszący dialog? Inne zadanie, gdzie zatrudniamy się w pewnej korporacji i tam też mamy jakiś motyw bycia agentem, sabotażystą, więc na start dostajemy kilka łatwych zadań, gdzie bardzo często robimy jakieś krzywe akcje innym firmom i to jest zabawny element, bo to są jakieś zadania typu wgraj wirusa czy ukradnij projekt i to polega na tym, że wchodzimy sobie do ich biura jak gdyby nigdy nic i podchodzimy do kompa i coś tam klikamy, albo okradamy jakąś skrzynię. Zabawniejsze jeszcze jest to, że osoby w tych biurach zwracają uwagę, ej, ty chyba nie powinieneś tu być. I tyle. I takie coś powtarza się dość często w tej grze. Nawet 15 lat temu, jak byłem dzieciakiem, to miejsca pracy były stricte dla pracowników danej firmy i ciężko jest sobie wejść do takich pomieszczeń od tak. A ta gra przedstawia wizję świata za ileś setek lat, pokazując, że zrobimy jakieś 100 kroków wstecz, jeśli chodzi o bezpieczeństwo danych. Co prawda mamy potem jakieś duże zadanie z infiltracją jednej firmy i tam już wygląda to o wiele lepiej i bardziej przemyślanie, no ale to łażenie po obcych biurach bez najmniejszego problemu na początku trochę wybija z rytmu. Idąc dalej, w tym zadaniu pomagamy w stworzeniu prototypu implanta, dzięki któremu możemy manipulować ludźmi. Możemy im kazać gdzieś podejść, coś kliknąć, przydaje się to podczas perswazji. Firma ta chce zacząć sprzedawać to urządzenie na rynku i ma być głosowanie, czy powinni kontynuować badania. Mając ten implant, możemy zmusić kilka osób, żeby zagłosowały przeciwko i dzięki temu tak niebezpieczna technologia nie będzie szeroko dostępna. No ale żeby to zrobić, musimy użyć swojego implantu, więc jest to takie klasyczne zagranie, czy zrobimy coś złego, żeby stało się coś dobrego. Ja stwierdziłem, że nie będę hipokrytą i nie zmanipuluję głosowania, więc sprawa została przegłosowana i w przyszłości implant wejdzie na rynek. Swoją drogą, co robiłem na posiedzeniu zarządu podczas głosowania w firmie, w której pracuję?
Nie wiem, w końcu byłem tylko jednym z wielu agentów. Tutaj wchodzimy w kolejny temat, moralność. Po niektórych większych zadaniach towarzysze z naszej grupy odkrywców chcą nam powiedzieć, co myślą o decyzjach, które podjęliśmy. Wracając do moich wcześniejszych przykładów, musiałem wysłuchać 4 razy od 4 różnych postaci, że jak mogłem dopuścić do dalszych badań nad tym implantem, albo dlaczego związałem się z piratami. Przecież oni są źli i będą atakować niewinne osoby. I oczywiście gra nie daje nam jakichś dobrych odpowiedzi na ich pytania, jedynie co możemy powiedzieć to ojoj, chyba zawaliłem sprawę, chyba to była zła decyzja. No wow, w grze PEGI 18, oczywiście PEGI nic nie znaczy. Bethesda chce nas uczyć, że manipulacja drugą osobą jest zła, albo że piraci są źli? Ja nie wiem, jakim cudem tego nie dostrzegłem. Przecież tylko w co drugim zdaniu powtarzają, że zależy im tylko na kasie, a jak wchodzimy na ich statek, to wita nas scenka, że jeden pirat zabija drugiego, bo wisi mu kasę. Nie mam pojęcia, jakim cudem nie ogarnąłem, że są źli. I żeby tylko jedna osoba nas ganiła za nasze potencjalne złe zachowania. Musimy wysłuchać kilku wypowiedzi od kilku osób, że powinniśmy mówić dzień dobry na klatce sąsiadom, żeby dali nam chociaż jednego towarzysza, który stoi jakoś w opozycji. Nie, każdy jest tak niewyróżniająco się i naiwnie dobry. Nie pamiętam żadnej postaci z tej gry, bo są tak bardzo nijakie. Jak jesteśmy przy towarzyszach, to porozmawiajmy chwilę o postaciach. Ich twarze są średnie, animacje twarzy słabo średnie, aktorzy głosowi różnie, możemy trafić na lepszych i gorszych. Ale pomyślałby ktoś, że jak tworzysz grę, w której chwalisz się 250 tysiącami linii dialogu, to będzie to coś, na co położysz duży nacisk. A dialogi, no cóż, Tarantino na pewno ich nie pisał. Odnośnie towarzyszy to możemy poprosić, żeby jakiś za nami szedł. Ja tego nie robiłem, bo albo wtrącają się mówiąc jakieś nudne farmazony, albo pomagają nam w walce, co wygląda jak skopiowane 1 do 1 ze Skyrima. I nie, to nie jest atut. Towarzysz po prostu kopiuje nasze zachowanie. Skradasz się, to się skrada, strzelasz, to strzela. Eksploracja, czyli coś, czym ta gra powinna stać, jest średnia. Jak wiemy, praktycznie wszędzie poruszamy się przy pomocy szybkiej podróży. Jak znajdziemy się na planecie, to co możemy tam robić? Możemy ją zbadać, a polega to na tym, że jest na niej kilka ras zwierząt, kilka roślin oraz minerałów, które musimy przeskanować x razy, żeby wiedzieć o nich wszystko. I jak przeskanujemy wszystko odpowiednią ilość razy, to odkryjemy całą planetę. Skanowanie polega na kliknięciu jednego guzika, więc tak, jest to nudne. I nie, nie ma najmniejszego sensu. Są jakieś perki, które przyspieszają ten proces, ale nadal uważam, że to marnowanie i punktów umiejętności, i czasu. Planety są generowane proceduralnie, ale znajdują się na nich jakieś placówki, które są już dopieszczone ręcznie przez twórców. Placówki te powtarzają się i tam zazwyczaj czeka nas walka i zbieranie fantów. Na początku miałem z tym problem, bo czułem się trochę karany za eksplorację, ponieważ każdy przedmiot ma swoją wagę, a my mamy limit udźwigu. Ogólnie nie wiem, po co ten limit udźwigu w ogóle istnieje, szczególnie że menu zarządzania ekwipunkiem jest tragiczne. Możemy przerzucać rzeczy do ładowni statku, ale on też szybko mi się zapełnił. W końcu ulepszyłem swoją ładownię, ale miałem mały problem z ulepszeniem statku. Generalnie widzę, że wiele osób chwali budowanie statków w tej grze i również uważam, że jest ona dobra i daje dużą swobodę. Ale na początku miałem duży problem, żeby dokonać w nim jakichś swoich personalnych zmian, bo cały czas miałem jakieś błędy, ale po ogarnięciu, jak działa ta mechanika, budowanie stało się interesujące.
Ważną rzeczą jest też to, że jak wylądujemy na jakiejś planecie i znajdziemy coś, co może nas zainteresować, to jedyną metodą dostania się do tego miejsca jest bieg. Przez 500 czy 1000 metrów. Nie wiem jak wy, ale ja gram w gry po to, żeby się dobrze bawić i biegnięcie przez minutę czy dwie do punktu prostą linią nie jest moją definicją zabawy. Domyślam się, czemu nie ma żadnych innych metod przemieszczania się. Myślę, że za dużo czasu pochłonęłoby stworzenie jakiegoś pojazdu do podróżowania i sprawienie, żeby fizyka prowadzenia była jako taka. Pewnie biorąc pod uwagę silnik gry, wyglądałoby to tak tragicznie jak na przykład w Death Stranding. Walka jest średnia, na początku może się nam podobać, ale z czasem dostrzegamy jej wady. Potyczek jest tu dużo i dobrym pomysłem byłoby rozbudowanie systemu walki, a ten jest tu podstawowy, ale zrealizowany poprawnie. Mamy pistolety, karabiny, ciężkie karabiny i strzelby, gdzie każdy rodzaj ma inny feeling, zasięg i moc. Podczas walki przeciwnicy starają się schować za zasłoną i może spróbują wykurzyć nas zza naszej zasłony jakimś granatem, jeśli akurat mają. A jak mają broń białą, to biegną na pałę nas pociąć. Co nie jest najlepszym pomysłem, skoro my mamy karabin. Elementem, który najbardziej urozmaica potyczki, jest grawitacja, gdzie każda planeta ma inną. Przyznam, że jest to dość fajne, na przykład jak wiemy, że za zasłoną znajduje się paru wrogów, więc skaczemy i strzelamy każdemu w głowę, kiedy oni myśleli, że są bezpieczni. Mamy również walkę w kosmosie, która jest ok, ale też brakuje w niej jakiejś większej głębi, co uświadamiamy sobie po kilku potyczkach, tak jak w walce przy użyciu broni. Z dobrych rzeczy bardzo podoba mi się rozwój postaci. Mamy punkty umiejętności po każdym level upie, które możemy wydać na dowolną umiejętność. Każda umiejętność ma 4 poziomy i każdy następny potężniejszy od poprzedniego lub odblokowujący jakieś nowe funkcje, ale żeby móc kupić kolejny poziom umiejętności, musimy najpierw wykonać jakieś małe zadanie związane z tą umiejętnością. Jest to też trochę nierówne, bo uważam, że są rzeczy, które robią się samoistnie, a niektóre potrafią być bardziej upierdliwe. Crafting też jest bardzo podstawowy, ale podoba mi się. Czyli jak będziesz miał takie i takie składniki, to możesz stworzyć to czy to, o ile masz wystarczający level craftingu oczywiście. Składniki możemy zdobyć, kupić lub stworzyć w zależności co preferujemy. Kolejną dobrą rzeczą jest to, że nie czułem, że muszę coś kalkulować w tej grze. Chodzi mi o to, że czasem w grach bardziej opłaca się związać z jedną czy inną frakcją, bądź stanąć po drodze konkretnej postaci dla jakichś profitów. Tutaj nie czułem tego musu, poza tym, że czasem moi wspaniali kompani truli mi dupę swoimi prawdami życiowymi. Ostatni plus. Wielkość świata. Przeszedłem prawie cały wątek główny, parę długich wątków frakcji, wyrwałem się czasem na jakąś wygenerowaną misję zabicia jakichś bandytów i wydaje mi się, że jest nadal bardzo dużo rzeczy, których nie odkryłem. Ale nie jest to absolutnie typ gry, w którym chciałbym lizać ściany. Tylko jest to również trochę minus tej gry, bo co liczy się bardziej, rozmiar czy jakość? Nie obraziłbym się o połowę mniejszy świat gry, ale bardziej wypieszczony i dopracowany. Wiele negatywnych elementów, które wymieniłem, są spowodowane albo limitami narzuconymi w silniku gry, albo dziwnymi decyzjami twórców, z czego niektórych nawet nie próbuję w jakiś sposób ukryć. Jeśli mam być szczery, to niektóre z nich wyglądają tak, jakby nikt w tą grę nie grał dłużej niż godzinę. Wracając do silnika gry, Creation Engine 2 według mnie, mimo że jest nowy, to jest to pudrowanie trupa i albo Bethesda powinna wydać tonę pieniędzy na ulepszenie go, albo zaorać ten pomysł i przejść na coś innego. Nie jestem ekspertem od game devu, ale wiem, że utrzymanie własnego silnika jest kosztowne. Używanie jakiegoś innego, np. Unreal Engine, wiąże się z dzieleniem profitami z Epiciem.
Ale widok tej gry z wielkim kamieniem uwieszonym u szyi w postaci autorskiego silnika jest smutny. Oto cały Starfield, gra, która robi sporo rzeczy źle, sporo średnio, a jedyną rzeczą, jaką się wyróżnia na tle innych gier, jest jej rozmiar. I zdaję sobie sprawę, że sporo jest narzekania i wytykania błędów w tym materiale, ale w sumie to muszę powiedzieć, że bawiłem się okej. Wiele twórców ma swoje formuły tworzenia gry, ale są twórcy tacy jak Rockstar, Remedy, Naughty Dog, From Software, CD Projekt Red, którzy próbują ulepszyć swoją formułę. Kurde, nawet Ubisoft, mimo tworzenia cały czas tych samych gier, próbuje czasem coś ulepszyć. A Bethesda ze Starfieldem wygląda, jakby utknęła w świecie sprzed trzech generacji i próbuje zrobić Skyrima, tylko że x razy większego i w kosmosie. Zapraszam Was do dyskusji w komentarzach i pozostawienia po sobie jakiegoś znaku. Dziękuję za uwagę. Ruczaj.